W sobotę ósmego czerwca na terenie browaru w Żywcu odbył się festyn związkowy N S Z Z Solidarność Regionu Podbeskidzie. W festynie uczestniczyło ponad tysiąc związkowców z zakładów pracy całego regionu.
No, trochę tego powstało. I znowu, wszyscy razem, wszyscy razem.
Najlepiej bawi się Solidarność.
O panocku.
Atmosfera jest piękna.
Fajna atmosfera, pogoda.
Po kilku latach nie, nie spotykania się mamy okazję się zobaczyć, pogadać o starych czasach. Jak najbardziej.
Życie płynie.
Dokładnie.
Dużo atrakcji dla dzieci, dla dorosłych. Super impreza.
Dzieci korzystają. Przepięknie, przepięknie. Super.
No corocznie to robimy taką imprezę. W tamtym roku była w Bielsku Białej. W przyszłym roku zobaczymy, może to jest czterdziesta rocznica powstania Solidarności, może będzie taka rocznicowa w Gdańsku, więc naszych członków związku będziemy proponować taki wyjazd do Gdańska, ale to zobaczymy, to jest jeszcze czas. Natomiast integracja jest zawsze potrzebna. To jest ten czas, gdzie spotykamy się w większym gronie, spotykamy się z naszymi rodzinami, gdzie możemy i potańczyć, porozmawiać, ale też i nasze dzieci mają co robić, bo te wszystkie atrakcje, które tu dla nich przygotowaliśmy, zawsze są no, duże i urozmaicone.
Co tutaj się dzieje?
Teraz będzie, <laughs> teraz będzie malowanie buziek, cały czas są robione tatuaże, także zapraszamy wszystkich.
Tak. Dzień dla dzieci. Generalnie dzieci mają pięknie postawione wesołe miasteczko, czyli są dmuchańce, są postaci bajkowe, jest zjeżdżalnia, zamek dmuchany, są klauni, jest malowanie twarzy, jest tyle rzeczy. To jest zabawa integracyjna, czyli są tak, rodzice, dziadkowie, są znajomi, są ciotki i to jest najfajniejsze.
Tu są związkowcy z różnych regionów, z Oświęcimia, Suchej Beskidzkiej, Cieszyna, Bielska Białej. Jeszcze w rodzinnym gronie poznaje się też żony tych związkowców. I jest super, dzieci jak najszybciej nabierają kontaktów, przyjaźni.
Co tutaj się dzieje?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa,
Budujemy wieżę. Uda chyba się udało, zobaczymy. Super! Aby tak dalej.
Po raz kolejny ja jako prowadzący tą imprezę jestem z, z Państwem i bardzo się z tego cieszę, że prawie tysiąc osób się tutaj już pojawiło, a jest dopiero raptem piętnasta godzina. No i co? Są konkursy na scenie, będą śpiewanki i oczywiście jeżeli się znajdujemy w, bro, w browarze żywieckim, czyli nie omijamy konkursów takich typowo piwnych, czyli takich bawarskich, może nie bawarskich, ale takich polskich, które jakby nawiązują w tradycji piwowarskiej, czyli będziemy podrzucali kegę, będziemy przekładali butelki, będziemy robili sztafetę piwną. Wszystko to nie po to, żeby promować alkohol, bo to akurat jest daleko od tej imprezy, ale po to, żeby zająć i rodziców, i dzieci, ciotkę, babcię, wujka.
Początek imprezy.
Na takich imprezach raz do roku możemy się spotkać, spotkać znajomych z, z innych, których od lat jesteśmy w tym związku i razem działamy, spotykamy się.